Tu coś mam. Zobacz, coś ciężkiego. Hej, cześć.
Witajcie. To co? W tej chwili koniec poszukiwań.
Tak. Dziś byliśmy w lesie.
W lesie, tak. Troszeczkę inaczej niż Kostrzyn.
Tak. Musieliśmy trochę wyjść z tych piwnic zakurzonych.
Tak. Jak na koniec poszukiwań to coś do jedzenia.
Tak.
Oczywiście tutaj wiecie co jemy, czyli jemy posiłki Arpolu.
Słuchajcie, polecamy Arpol. Nie robimy tego, ale pewnie widzicie po logotypach.
Tak.
Racje żywnościowe Arpola dla wojska, dla służb, dla straży i tak dalej. O, coś takiego ryba, nie?
Tak, dokładnie.
To jest kurczak curry z ryżem. Super temat. Takie puchy są duże, też jeszcze gulasz wołowy. Ale dobra, jedzenie jedzeniem, bo właśnie wróciliśmy z poszukiwań. A my was zapraszamy na film w sumie, który za chwilę pójdzie. Będziecie sobie oglądać pewnie może przy jedzeniu albo przy trunkach złocistych.
Przygrzane wideo.
O!
<laughs> Słuchajcie, no nie ma dzisiaj aż takich super trafów, bo tak właśnie to wygląda.
Właśnie. Po co mówisz? <laughs>
<laughs> Spodziewaliśmy się, że będzie tam nie wiadomo co, a oczywiście nic nie było ciekawego.
Zobaczycie sami, tak.
A też ocenicie, czy to było ciekawe.
No. Dokładnie, dokładnie. No pokazujemy tak jak jest. Zastanawialiśmy się, czy by coś z tego kręcić. Ryba mówi, że nie. A jednak no, musimy pokazać. To nie jest tak, że za każdym razem coś znajduje się, jak to jakby inni pokazują, tak? No, zobaczycie, co znaleźliśmy. Może to jest skarbem, może nie. W każdym razie, no, ocenicie sami, więc nie przedłużając.
Po prostu zapraszamy na film.
A my będziemy po prostu działać dalej z większym lub mniejszym skutkiem. O!
O kurczę, coś tu się robi.
Rośnie. <laughs>
Zrobi się niebezpiecznie, otóż właśnie.
Jedno zdanie zaczyna rosnąć.
Co to jest? Ryba, to jest podgrzewanie.
Podgrzewanie, tak, podgrzewanie, tak, bo ta temperatura oczywiście teraz została tej wody, także to już zaczyna swoim życiem żyć. Za chwilę ona,
Słuchajcie, to jest w ogóle bardzo ciekawe rozwiązanie, że bez wody jesteście w terenie, na poszukiwaniach, czy nie wiem, na jakiejś wycieczce. Zobaczcie, tu jest taki tampon, w tym jest woda. Wkładasz to, zalewasz i proszę bardzo.
zobaczcie, rośnie w oczach.
Pewnie na drożdże.
Tutaj wokół nas krążą koty, także czują tutaj zapach.
No właśnie. Jedzenie.
Dzikie koty.
Dokładnie. Dokładnie.
Wszędzie są.
Tak.
Dwie sztuki.
Fajne koty. Byśmy wam pokazali, ale cóż, no. Nie będziemy pokazywać. Dobra. Zapraszamy. Pamiętajcie, łapka w górę, dzwoneczki, subskrypcje. Jak chcecie, jesteśmy na Patronite jeszcze. Tam już coraz mniej jest ludzi. Nie wiem dlaczego. Nie chcecie nas wspierać? To też ciekawe. Dlaczego nie chcecie wspierać nasze działania?
Nie no, ja myślę, że wszyscy nas wspierają, nawet mentalnie. To ostatnio już rozmawiali na ten temat, że dużo zapytań było, kiedy następne poszukiwania i też, no to tak bywa różnie, prawda? Bo oczywiście mamy swoje zajęcia prywatne, także nie tylko poszukiwaniami żyjemy, też musimy po prostu żyć, a poszukiwania to jest jakby ta chwila pasji, że po prostu tam się człowiek zapomina i poszukuje.
Pasja.
Jak zresztą każdy z Was, który też to ogląda, podejrzewamy, że tutaj oglądają nas ludzie, którzy też poszukują, są takimi pasjonatami i jak to wygląda tak po prostu w zaciszu domowym.
Tak. Dokładnie.
Także ja tutaj też dziękuję, bo też się spotkałem z takimi opiniami i podchodzą ludzie i mówią fajnie, że to było nagrane. Ja oczywiście jestem skromnym człowiekiem, wolałbym tego nie nagrywać, ale Paweł tutaj oczywiście tutaj szacun, bo tutaj nagrywa to i montuje, także jakoś to wychodzi. Później mi się też to podoba, cieszę się, że wam się to podoba.
O, powiem tak. To jest skaranie, nie będę mówił jakie. Ile ja muszę się namęczyć, żeby nagrać filmy przez właśnie rybę, bo on nie chce. I wam powiem tak, gdybym ja nie miał takiej potrzeby czy ochoty, żeby nagrywać, to by nie powstały chyba żadne filmy z naszych eksploracji.
Także tutaj Paweł bardzo dobrą robotę robi. Ja jestem zwolennikiem typowego zagłębienia się w temat i zapominam wtedy o jakichkolwiek zdjęciach kamer i tam po prostu innych rzeczach.
Ja też. Ja też. Ale to są dokumentacja, którą my robimy, którą widzą widzowie i uczestniczą z nami w tej podróży i w eksploracjach.
No, zgadza się. No dokładnie.
Dobra.
A my kończymy i po prostu bierzemy się do posiłku.
Także
Życzymy sobie smacznego, a wam miłego oglądania.
trzymajcie się.
No właśnie, chodzimy już po lesie i już mamy pierwszy traf. Sami zobaczcie. Tak, tam jest ryba. Jesteś? Okej, tutaj ryba tam chodzi. A my tutaj mamy coś takiego, zobaczcie. Co to może być? Wygląda to tak. Ciekawie. Patrzcie. Jakiś, nie wiem, prądnica od samochodu. Jest to o, ciężkie. Tak, może być prądnica od samochodu. Bo tutaj przychodził pasek klinowy. O. Od jakiego samochodu? Tego nie wiem. Jakiś pojazd? Może ktoś z was zna się na tym. To piszcie w komentarzach. Ciężka prądnica. Ach, może jakaś tabliczka znamionowa? Ale nie. Może jakiś Czapajew. Tu jest kabelki. Tu są od prądu. No. I coś takiego mamy. Czyli pewnie tutaj samochodówka była. Dobra, szukamy dalej. Masz coś? Ja mam kolejny sygnał, taki głęboki. W tym, no, w ziemiance. Gdybyś mógł, weź kamerę. Tu coś jest? Jakaś...
Myślałem, że but, <laughs> ale to nie but.
No, nie, to jest jakaś chyba... Co to będzie pokrywa? Jakieś zaczepy. Pewnie też od jakiegoś pojazdu.
Wiesz co, tak mi się tak kojarzy, takie półki w samochodach czasami są techniczne.
Tak. O, korba.
Korba, no proszę.
Czyli do odpalania. Zaraz złożymy cały samochód. <laughs> Czekaj, jeszcze coś tutaj było? Sprawdzę. O, klamerka od paska.
Proszę, ale chyba tam skóra jeszcze jest bodajże, tak? Dobrze?
Skóra. A, jest.
Tak, skóra jest.
Nie, to nie jest skóra.
Ale tutaj skóra jest od sprzążka, także
Tak. Tu mamy kawałek jakiejś grubej gumy. Pewnie od dętki. Nie ma żadnych sygnatur, a szkoda.
no to używali do jakichś tam podkładów.
O tak, podkładki. Mhm.
Tak nie.
Czekaj tutaj.
Chyba się skończyło. Dobra, ktoś będzie, to odpalimy.
To lecimy dalej.
Tak jest. Zobaczcie, kolejny taki ciekawy element samochodowy. Wydaje mi się, że to jest łańcuch na koła. Widzicie? Chyba że się mylę. Ale jeśli tak, no to piszcie w komentarzu. Ale wydaje mi się, że to jest łańcuch na koła. Rosjanie coś takiego widocznie stosowali przy swoich pojazdach. Mamy typową samochodówkę. To jest głęboki tył, gdzie Rosjanie w 1945 roku tutaj przebywali. Sporo śmieci w terenie. Tu mamy kolejną ziemiankę. I zobaczcie, pozostawione zapewne od czasu wojny wiadro po radzieckich żołnierzach. Patrzcie, jakie jest zżarte przez korozję. Tyle lat. Tyle lat sobie leży. Tyle lat po wojnie. Sito. Zapewne stąd rosyjscy żołnierze brali w wiadrze wodę. Poniżej mamy taką sadzawkę, znaczy sadzawkę. Kiedyś była sadzawka, teraz jest to zarośnięte już, takie nawet nie bagnisko. A tutaj w tym miejscu była ziemianka. Już teraz nie widać, ale widać zagłębienie w ziemi dosyć duże. I to wiadro. Zapewne wodę nosili sobie. Zobaczcie. <laughs> Zamiast uchwytu drut. Tak. Bez komentarza. No, zobaczymy co teraz. Na kolor mi tutaj miło ładnie. Jest tutaj. O, chyba widzę już. O. Mamy łuseczkę. Łuseczka, proszę was, to jest... Tak. Zapewne poznajecie. Łuseczka od pepeszki. Bądź też była używana przez do broni krótkiej, do tetetki. Bodajże to jest chyba 7,62. Tak, wystrzelona. Tu chyba coś kolejnego mam, zaraz sprawdzimy. O, tu jest.
O, mamy. To chyba będzie łuseczka od Mausera. Co myślicie? Może być Mauser? Jeśli tak, to 7,92 chyba kaliber. Jeśli się mylę, no to piszcie w komentarzu.